Hot 16 Challenge 2. Bobo Boy. Aha. WB MOTYV.
Opiat.
Elo bom, idzie dobra nuta w tłum, bez zbędnych słów, dla prawdziwych głów, cały czas grube elo. To hip-hop stereo 2K20, gdy COVID sieje terror, ja haram. Politykom co się śmieją w pysk nara, przyjdzie na was czas, karma kara. W życiu się pomaga i to ważna sprawa, jeśli to zrobiłeś, to pyk, brawa brata. Ja z tą myślą już przez lata, latam, o nadal w sercu brygada mama miejsce. A czas czekać już na nas więcej nie chce, trzeba zebrać się i dogonić własne szczęście. Inaczej nic z tego życia nie będzie, nie. Ja pamiętam o tym, chłopak, zawsze kiedy kładę na beat wokal, reprezentuję siebie i 7-1 z daleka od szczepień. Ich propagandę jebie, w słowa im nie wierzę. Dla mnie jedno ma znaczenie, że jutro będzie lepiej, będzie lepiej, będzie lepiej. Moje nominacje to Paxson Janas, Natural Dread Killers, One Man Army, ADHD, EN57 and the International Afura.